Ach, proszę nie wysyłać mnie, sama przez las ja boję się.
Dość tego mam! Już powiedziałam ci raz! Do czasu jestem dobra, lecz się kończy ten czas!
Symbolu duszy mej!
Co tam masz w szklanice lej?
Nie pytam, jak będzie złe!
Skosztuj pan sam, to najlepsze jakie mam, jakim jest pan Thenardier.
Dawać mi tu drzwi!
To będzie tak się!
Dam cię leszczyn, czy pan wołał mnie?
Schodzi zakład ten na wsi.
Jeszcze nie jest taki zły.
Aż pan Thenardier walczył wszak każdy wie, murem stał pod Waterloo.
O tak, o tak, ale ty pan tam tak, nie leżało franków sto. Który zgubił trup, zanim runął grób, lewitując trupy zebrał niezły łup.
By węszył hieny pysk, gdzie spadliny ma zysk.
Pijacki dół wykolejeńców ściek, rechoce sługom sprośny kawał rzekł, to stado świń u mnie ma błota w brud. Płyń hołoto do mnie płyń, tu masz gnój i brud. Forsy się nie i ma smród.
Czy on się wściekł, z czego składa się ten stek? To podeszwa albo flek?
Gówniany płyn, szatonem de terpentin, był w nim nogi, sukinsyn!
One tak się!
Mamy pusty żłób!
Srebrnego lód!
Lub ten głupi dziób!
No to chodź, bo mój chłop zaraz tę karteczkę, co?
Ach, co za gość, to zaszczyt, ach, wstąp wasza mość pod niski mój dach. Męczy cię głód, z chłopasem stań, napojów w bród i wybór masz dań. Od najmłodszych lat ludziom jestem brat, a wad mam nikły ślad, przetrąs siebie rad. Całą gębą pan, gdy zawitasz toń, ucałuje z dubeltówki, poda dłoń, buzi kapelat i gościa w kark, sprośny kawał jeden drugi spływa z warg. Grzeczność wstydu nie przynosi, trzeba się na ludziach znać, bo grosik rodzi grosik, a ty gościu płać za wszystko płać.
Całą gębą pan, obyczajów stróż, zanim się obejrzysz, to cię sprzedał już. Łapę w kieszeń pcha, zawsze gotów jest. Wagę cisnąć palcem, winom zrobić chrzest. Koleś, kumpel i brat łata, robi fundę raz na rok. O rany moja strata, lecz wycisnę z nich ostatni sok. O rany, gdzie walizki? Puszczą mnie z torbami lada dzień. Wejdź w niski próg, bagaże złóż, otrząśnij z nóg zmęczenie i kurz. Złota masz but w sakiewce twej, lecz zrobię cud i będzie ci lżej. Już się piecze gęś, już się złoci szkło, a ty z sakiewką trzęś, póki ujrzysz dno. Kuchnia istny cud, nie do wiary wszak. Grzyby daj do ryby, masz we psztyka smak. Spał na piecu kot, żył w piwnicy szczur. Teraz wisi nad bufetem kiełbas sznur. Gościu drogi wstąp w me progi, apartament wolny mam. Ceny urzędowe nie dasz mi na piwku, jesteś cham. Franki trzy za trzy, mysz się liczy też. Dwa spojrzenia w lustro, cena idzie wzwyż. Tu przecinek w bok, tam cyferka w dół. Data urodzenia razy dwa i pół. Stale kryzys i drożyzna. Ceny w górę, my na dno. Każdy rację przyzna, droga jest ojczyzna. Rany boskie, kto wytrzyma to? A gdzie jest napiwek? Rany boskie, doszłam tego już!
O księciu z bajki śniłam cudny sen. Wszechmocny Boże, czemu los mnie spotkał ten? Całą gębą pan, kto tu ze mnie kpi? Życie wiedzie tu szczęśliwe żre i śpi. Gospodarza wzór, chytry mały szczur, znawca duszy, znawca gustów, a to skór. Skąd los te pomysły czerpie? Ty sam jeden tylko wiesz. Boże, jak ja cierpię, żeś mi dał za męża taką weź!
Jak dziurawy dzban! Nie mogę już! Zwykły Jezus to każdemu w dupę wlazł!
W górę gościu kielich wznieś!
I wsadź mu ten kielich gdzieś!
W górę gościu kielich wznieś i na pana domu cześć!